No tutaj w tym oczku mam tą chorą rybę, jeszcze żyje. Może się wykaraska. A tutaj na tym małym mostku miałam bardzo ładnego pasterza, ale pasterz zginął. Te znalazłam gdzieś w śmietniku z powrotem, bo były też wyrzucone. Tą owieczkę i tego pieska. Ale dzisiaj dokupiłam jeszcze o takie coś, baranka. Baranka dokupiłam i dokupiłam jeszcze jedną taką owieczkę, taką samą jak ta poprzednia. No trzeba jeszcze tylko ten mosteczek umyć i pomalować go na nowo. No a tutaj siedzi sobie duża żaba, bo to jest oczko, jak mówiłam, do żab. I jest ich tutaj sporo. One się zawsze gdzieś chowają, jak ja przychodzę, ale to jest oczko dla żab. No i szkoda mi tego pasterza, bo był naprawdę bardzo ładny. Widać go na innych filmikach, na których pokazuję to żabie oczko. Zresztą to był prezent. No szkoda. Mieliśmy wandali tutaj w zeszłym roku, późną jesienią. Właściwie to już zima była. Mieliśmy wandali, dużo zostało poniszczone. Tak samo ten mostek został zniszczony. Trzeba to wszystko teraz ponaprawiać jeszcze. No co zrobić? Takie jest życie. Gdzie mamy w gruncie powkopywane takie wielkie donice z kwiatami, no to też były wykopane. Wszystko było do góry nogami powywalane. No a teraz tak jeszcze pokażę Wam, jak mi floks zakwitł. Proszę. Tutaj mi zakwitł pięknie floks. A tak poza tym wszystko się zieleni. Niektóre kwiatki jeszcze kwitną, niektóre już przekwitają. No tutaj. A tam w tym kąciku ta deski brakuje. No ktoś ją ukradł, nie wiadomo co się z nią stało. No tam w tym kąciku wygląda tak. Tutaj mam taki podręczny roboczy kącik. Jak deszcz pada czy co, to jak widzicie stoją tam dwa gryle, można grillować. Można tam usiąść sobie, posiedzieć, jest stolik. No i albicja, albicja, moja piękna albicja zaczyna dostawać naprawdę listki. No jeszcze listków nie widać, ale są już czubki na listki. No tutaj w tym oczku nic się nie dzieje, oprócz tego, że kupa śmieci, bo stale jeszcze z drzew coś opada.
Muszę trochę wody dopuścić zaraz. No libele mamy, to znaczy się to są te małe takie maciupeńkie ważki. Rybki gdzieś się pochowały, nie lubią mnie chyba. Jak są głodne, to mnie lubią, a jak nie są głodne, to mnie nie lubią. No tutaj nadal, tu zakwitł jakiś, ja nie wiem, czy to jest jakiś mak leśny, ale on chyba ma jakąś inną nazwę. Jeżeli ja z naszej nazwy przetłumaczę, to jest mak leśny. O ten żółty kwiatek mi chodzi, a wygląda trochę jak, <laughs> no czy ja wiem, <coughs> nie mam pojęcia. No dobra, tutaj moja lilia, będą trzy kwiaty, tak jak widzę, na czubkach. No i co? Rododendrony już przekwitają. Ja mam plagę tutaj w ogóle cykad, dlatego że <coughs> nie mogę z nimi walczyć, bo tutaj za płotem mam wielki cmentarz i tam są setki, może i nawet tysiące rododendronów. Tam nikt ich nie pryszcze, nikt nie walczy z cykadami, więc one stamtąd przychodzą do mnie. Tam jest u sąsiada bez, proszę, jak mu ładnie bez zakwitł. Ja bzu nie mam. Orliki mi ładnie kwitną, kartofelki ładnie rosną. No i tak pomału. Tutaj w tym rogu będę musiała hostę wsadzić. No i tak widzicie, o, tu jest ten stale zielony. Tak jak już mówiłam Wam nieraz, on kwitnie również no, zimą. Nie ma dużo kwiatów, bo w tej chwili ma sporo. Zimą nie ma ich tak dużo, ale kwitnie też nam całą zimę. Tutaj są buliony, to znaczy inaczej jak się nazywają. W tej chwili zapomniałam. Piwonie, o, tutaj są piwonie, jeszcze, dopiero są, tak jak widać, pączki. No widzicie, co robią mi cykady z moimi rododendronami. Parę lat temu zaczęłam z nimi walczyć, ale to nie ma sensu, dlatego że przychodzą nowe i wszystkie pączki zżerają tak samo. Załatwiają się na listkach. No nie wiem, co robić. Nic najlepiej nie robić. O, tu chciałam Wam coś pokazać. Moja azalia drobnokwiatowa. Pięknie już rozkwitła.
O, tutaj mam już łubin. Łubin też już kwitnie. O, oregano pomału pączki dostaje, też już niedługo zakwitnie. Tutaj są irysy, tak się chyba nazywają. Te tutaj, te kule, to coś czosnkowatego. Jakieś czosnki niedźwiedzie. Czy nie niedźwiedzie, nie mam pojęcia. To jest też oregano. Te białe ładnie pachną. O, jak się przechodzi już, to ładnie pachnie. No a to są moje śmierdziele. I jak widzicie, tutaj będzie kwiat. Tutaj będzie kwiat. Jak to dalej wygląda? No na razie, aha, tutaj będzie też kwiat, bo już wychodzi. To będą tutaj jak na razie trzy. Wystarczy, nie musi ich być więcej, bo dosyć mi już nasmrodzą. Tutaj, nie wiem, jakoś muszę nogę wsadzić i wejść. Zobaczymy, co się tutaj zapowiada. Tutaj jest jeden. To jest jeden, tutaj jest drugi, tam z tyłu jest trzeci, a to będą też trzy. O, jak te białe kwiatki ślicznie pachną. O, ubiorek przebarwia się z białego w różowy. U nas jest drugi rok ciężko z ogórkami, z dostaniem roślinek, tych małych sadzonek ogórków. Sadziliśmy w tym roku sami, zasieliśmy, ale trochę za późno. Zaraz Wam pokażę, jakie są duże. A w międzyczasie udało mi się, poznałam taką panią, która mieszka na wsi i mówiła, że ma ogórki i może mi dać. I tutaj dostałam, to są takie do kiszenia, a tutaj mam takie inne. Trzy gatunki. No, to jak widzę, już są kwiatki. No i tutaj jest w tym wiaderku też były zasiane przez mojego męża niedawno. Tak wyglądają. W międzyczasie spójrzmy na czosnek.
Czosnek jest już ładny. No i tutaj zobaczcie, jeszcze mam ogórki. 9 sztuk. 3, 2, 2 i 2. No tam jeszcze jeden widzę, że wychodzi, ale chyba mi nie będą już potrzebne, dlatego że w międzyczasie, jak mówiłam, dostałam ogórki i już rosną, bo te zanim urosną, zakwitną, no to dużo czasu minie, to będzie już prawie sezon po ogórkach. No nie wiem, co się dzieje, zawsze było na rynku ich bardzo dużo, tych sadzonek ogórków. W tym roku było bardzo mało i nawet w sklepach ogrodniczych też było mało. No co dalej? Jeszcze Wam pokażę moją drugą azalię. A, czekajcie, szczypiorek zaczyna kwitnąć. Szczypiorek zaczyna kwitnąć. Tutaj było dużo szczypiorku, ale to jest oregano i oregano bardzo się rozprzestrzenia i mi niszczy cały ten szczypiorek. No ale oregano jest mi też potrzebne, dlatego go nie likwiduję. No zobaczcie, jak ten rododendron brzydko wygląda. Wszystkie pączki obżarte. No tutaj też mi się zaplątało oregano. Ono rośnie wszędzie, bo samo się wysiewa. O, to jest zielsko. To muszę wyrwać, bo to jest zielsko. Tutaj orliki są. Orliki kiedyś były bardzo ciemne. Zmieniają kolor laki. Tam jeszcze też śmierdziela jednego i zobacz, to znaczy się nie jednego, kilka. O, to jest gorczyczka. To jest gorczyczka mi tutaj kwitnie, ma piękne dzwoneczki. I ten śmierdziel będzie, jak widzę, tutaj ma jeden kwiat. Tam wychodzi, o, wyrasta drugi kwiat, druga lilia. No także będą chyba tutaj dwa. Wystarczy.
Konwalie, jak widać, przekwitają już zupełnie. I tutaj jest też azalia o dużych kwiatach. Też pięknie kwitnie. To tutaj są kwiatki babuni. No. Ta strona w tym roku nie ma kwiatów, ale ta druga ma. No i tutaj też mi wszystko się wyłazi, wszystko u mnie rośnie tam, gdzie chce, a nie tam, gdzie powinno. No. Trawę trzeba podlać. Zaczyna schnąć. No i trzeba ją znowu kosić. W przyszłym tygodniu jedziemy do Polski. Tak, w czwartek jedziemy do Polski. Lecimy, bo lecimy samolotem. No i a tutaj mam, to jest Aron. Ahorn. I zobaczcie, on kwitnie. Zaraz wam pokażę, jak on kwitnie. On ma takie coś. To są takie małe jakby listki zielono-różowe. Tutaj też jest ich dużo, tylko nie wszystkie mogę wam ładnie pokazać. No dobra. I tutaj też jest łubin i już lada dzień się otworzy całkowicie. No pogodę, jak mówiłam, mamy dzisiaj piękną, więc fajnie będzie wszystko zakwitało. Róża, moja róża, to jest Ilza. Ilza ma bardzo dużo już pączków, ale ma ciupeńkich. Na moje urodziny nie zakwitnie. Chyba z 2 albo 3 razy jej się udało zakwitnąć w dzień moich urodzin, a w zeszłym roku udało jej się zakwitnąć 2 dni przed moimi urodzinami. Miała pierwszy jeden kwiatek. A tak zawsze kwitnie mi parę dni po moich urodzinach. No zobaczymy, w tym roku też będzie po moich urodzinach, z tego co widzę. No, to by było na tyle.
Tulipanki niedługo ciąć. Nie wiem, czy je ściąć przed odlotem do Polski, czy po powrocie z urlopu. No zobaczymy jeszcze. Nie wiem, nie zdecydowałam się. Więc wracamy teraz z powrotem do mojego zacisznego kątka. A kupiłam sobie też sadzonkę, jak to się nazywa, aubergine. O, widzicie, tutaj. Tutaj mam aubergine, z tym, że to nie jest to takie długie aubergine, podłużne, podobne do gruszki, tylko ma być okrągłe. No na zdjęciu jest podłużne, ale ma być okrągłe. No zobaczymy, takie czy takie się rawno. No dobra, życzę Wam miłego dzionka. Ryby zaczynają się pokazywać, bo mnie nie było. Zaraz tam brzeszkiem, brzeszkiem i uciekają pod ten taras, bo pod tym tarasem też jeszcze jest woda. Tak na dobry metr. No zobaczymy jeszcze do tej staruszki. No staruszki nie. No stara to ona też jest, ale do tej grubaski. Jest tam na dole, wy jej nie zobaczycie, ale ja ją widzę. Ach. Tutaj jest druga żaba, łeb tylko jej widać. O. Tutaj też siedzi żaba. Jakbyśmy dobrze poszukali, to byłoby ich więcej widać. Siedzą potem tutaj w tych kwiatach, w tych roślinkach. I od czasu do czasu przychodzą tutaj. O, ta się poruszyła. Hop! Czasami lubię się im psocić. One też chyba to lubią, bo nie uciekają. No dobra, to jeszcze raz miłej niedzieli życzę. Trzymajcie się.